Cześć kochani, ja się nazywam Jasiek Kuroń, jestem ambasadorem Grupy Auto Wimar. Mam przyjemność obcować z firmą, jeździć Skodami, z czego jestem bardzo zadowolony i Wam też polecam. Ja do Was mówię z Gruchacza 39, czyli z salonu na Ursynowie Warszawskim, gdzie miałem przyjemność gotować i myślę, że takich atrakcji będziemy przygotowywać więcej. Odzew był bardzo pozytywny, dania świąteczne. Obserwujcie profile Auto Wimar i mojej skromnej osoby, na pewno będziemy informować, co fajnego będzie się działo. A swoją drogą jestem ciekaw, co byście chcieli, żeby w takich salonach, wiadomo, teraz świątecznie, a może coś na Wielkanoc, a może coś pomiędzy Wielkanocą a Bożym Narodzeniem. Także jakie są wasze typy, co moglibyśmy dla was ugotować smacznego?